Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świecił wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani bracia i siostry, kim jest solą ziemi i światłem świata? Właśnie Pan Jezus mówi do swoich uczniów, czyli do nas. Bo zauważcie, że świat potrzebuje autentycznych uczniów Chrystusa, bo my, jeśli żyjemy tym, co Chrystus nam mówi, naprawdę trzymamy ten świat od zepsucia, jak sól trzyma jedzenie od zepsucia. Przypominamy, czym jest moralność. Przypominamy, czym są prawdziwe cnoty, czym jest miłość bez egoizmu. Oczywiście rzeczywistość, którą musimy w sobie odnawiać nieustannie. I tak samo świat potrzebuje uczniów Chrystusa, aby byli dla Niego światłem. Bo miasto, które jest rozświetlone, jest miejscem nadziei, miejscem, gdzie człowiek w czasach Jezusa szczególnie, ale po dzisiejszy dzień, mógł znaleźć pewne bezpieczeństwo, mógł znaleźć to, co potrzebuje do życia. A jeśli jakaś wieś lub jakieś miasto swoje światło gasi, to znaczy, że chowa się przed kimś, przed czymś boi się. Ależ tym bardziej osoba, która jest na pustkowiu, nigdy nie odnajdzie tego miejsca bezpiecznego. Kochani, uczniowie Chrystusa, czyli my wszyscy, jeśli żyjemy tym, co Chrystus nam daje i mówi, jesteśmy zbyt cenni dla świata, żebyśmy po prostu milczeli. Świat potrzebuje świadków Chrystusa. Musimy być tym światłem dla świata, światłem jeden dla drugiego, aby ten świat zaczął świecić światłem Chrystusa, a nie tylko pychy, egoizmem. Tego, kochani, życzę każdemu z nas, abyśmy to odkryli w sobie, że mamy być tą solą i światłem dla świata, że mamy tą sól, czyli ten smak Chrystusowy i to Boże światło dane nam na Chrzcie Świętym odnawiać każdego dnia i nigdy nie przestawać, nigdy nie powiedzieć: Panie Boże, już taki jestem, ale odnawiać się z każdym porankiem. Gdy wstaje słońce, wstaje nowa szansa, aby mnie poprawić, abym ja świecił nie tylko swoim światłem, ale Bożym światłem. Błogosławionego wtorku i szczęść Wam Boże.